Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Prezentuję wam dzisiaj mój nowy laptop Samsung. Byłem zapakowany w takie fajne pudełko, ale już je wywaliłem niestety. No dobra, zobaczmy. Obejrzyjmy go. Widać, że jest bardzo mocnego materiału. Otwórzmy go. O Jezu! Jest on bardzo dobrze wykonany. Ma całą klawiaturę. Ma wszystkie cyferki nawet. Ma nawet nowy wbudowany ekran nowy, który pozwala gadać swoim przyjaciółmi, jak się gra w jakieś gry. Ma też pan dodatkowo oczywiście piękny monitor z logiem głównym, kamerka. Ciekawostka. Komputer ten umie się wyginać. No to do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.